Czy toksyczni ludzie <laughs> udają, że się śmieją? Tak, cały czas. Toksyczny śmiech brzmi sztucznie, jest wymuszony, a czasem niegodziwy. Wychodzi na jaw, gdy kogoś poniżają lub robią spektakl z czyjejś niefortunnej sytuacji. Jest to bezpośredni przejaw ich braku empatii, ich troski o innych. To nieludzkie, że ludzkie cierpienie i niepowodzenia są dla nich zabawne. Czerpią sadystyczną satysfakcję ze sprawiania, że ludzie czują się mali oraz gdy mają nad nimi władzę i kontrolę. Sprawia to wrażenie dziwnego, głośnego i obłudnego śmiechu. Zwykle się nie śmieją, ale kiedy to robią, jest to wymuszone, ponieważ muszą wyglądać normalnie i atrakcyjnie. Rozciągają kilka mięśni wokół twarzy, aby nadać ustom kształt uśmiechu, ale nigdy nie jest to szczery uśmiech. Po prostu wiedzą, jak postępować zgodnie ze scenariuszem i to wszystko, co robią. Ich śmiech staje się bardziej drżący i nerwowy, gdy czują się krytykowani, ale nie mogą ukazać swojej wściekłości i zamiast tego muszą się śmiać. Nie lubią, gdy się ich poniża i robi z nich przedmiot żartów. Kiedy więc to się dzieje, są wściekli, gotowi wybuchnąć, ale presja utrzymania fasady i idealnego wizerunku zmusza ich do śmiechu, podczas gdy kipią i gotują się ze złości. Co gorsza, niektórzy z nich w ogóle, w ogóle się nie śmieją i zachowują się jak zimny kamień, który przez cały czas jest sztywny, wściekły i poważny. Niektórzy toksyczni ludzie nigdy się nie śmieją. No, chyba że są pijani i gdy wszystkie ich mechanizmy obronne osłabną.